No dobra, jestem. I właśnie używam serduszko i mamy sto dwadzieścia procent życia, jeżeli jesteśmy ucze-, uleczeni na maksa. Akurat teraz. Dobra, to idziemy na górę. Shurikeny. Tu nic nie ma. Nie, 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 nie. Tam coś jest. No, tam coś jest. A dokładnie co zaraz zobaczycie na sto procent, zobaczycie. O właśnie, już było widać ładne złoto moje, piękne, którego na swojej pierwszej postaci tak długo szukałem i dopiero jak założyłem nowy świat, to znalazłem tak dużo złota, że szok. Że chyba mam teraz jeszcze na tym swoim koncie piętnaście sztabek czy pięć. I mam miecz. Co jeszcze mam? Miecz tam mam. Ech. Miecz, ki-, kilof, sikierkę. Kurczę, nie zdążyłem. Niu. Sorry, że tak nie odzywam się, no ale nie mam o czym gadać. Za bardzo. I teraz tak. Nie będę ham. Pokażę moją postać, tą główną. I to już w szóstym odcinku, bo to będzie specjalny odcinek. Tak go nazwę. Nie, albo nie. Pokażę moją postać. Jeżeli, jak będę miał y, pięciu widzów już. Już chyba mam trzech w tej sekundzie.
No po prostu już mam trzech, bo ten chyba... Y, jak kręciłem pierwszą, y, pierwszy odcinek, pierwszą część piątego, to miałem dwóch. Bo kręcę we wtorek już. Wtorek jest jeszcze teraz. O, serce. Teraz jest wtorek, nie mylić pojęć, że ja jutro wrzucę i ludzie będą mówić, że mam czterech. Teraz jest wtorek. Ja kręcę we wtorek. Jeszcze. Mhm, nie mogę. A i od razu mówię, tak jak w niektórych jaskiniach przykładowo zginę, to nie piszcie, żebym do, yy, tam kontynuował tę jaskinię i ją zwiedzał, bo mi już się nie będzie chciało do niej wracać, albo już, albo sam ją po prostu pójdę zwiedzić, bo przykładowo już wpadłem w niej któryś raz, albo po prostu nie chcę tam marnować kolejnych tam, wiecie, żeby po prostu za dużo tych nie zrobić. Mm. I tak to, to chyba wszystko to. Yy, co tu jeszcze miałem powiedzieć? Mm. No i co do tego. W środę, a zresztą nie będę mówił, co będzie, co nie jest. Tylko powiem jeszcze raz. Tą ankietę zrobię na sto procent. I w niej proszę, żebyście napisali, ale szczerze, co mam wie-, czego mam więcej wrzucać? Czy Minecrafta, czy Terrarii? Jeżeli Terrarii, no to powiedzcie mi, co mam kręcić, może tak. Bo ja w Terrarii dużo rzeczy do zrobienia nie widzę. Tak jak w Minecrafcie to miałem sobie mm, nakręcić, yy, no będę nakręcał, yy, jak yy, buduję Mario z wełny. O, następny dungeon. Yy, bo już no, znowu ta beznadziejna statuetka. O, dziewięć żelaza. Złota. Co ja mówię? Yy, zamiast to shuriken mam, mam. I następne serduszko życia. I oczywiście następna skrzynka. Nie wiem, co to jest.
Dobra, teraz tu ja nie widzę. Dobra, tam nic nie ma. To teraz powinniśmy chyba zejść. O, tam na dół. Także biorę się za to i... O, żelazo. Złoto. Kurczę, już mi się myli. Po prostu nie ogarniam, ile może tu być surowców do wydobywania. Yy, bomby dostałem? Tak, dostałem. Mam już dziesięć. Tak więc... A zresztą bomby to... Nie nakręcałem w żadnym odcinku chyba. Czy jak używałem bomby. Zresztą jak wrzucę ten filmik, to... Znaczy jak nakręcę, to się dowiem. Może tam w komentarzach to nikt nie napisze. Głupi ząbik. O, a, jestem bogaty, mam diamenty, mam diamenty. Jeden diam-, diament kosztuje dwadzieścia złota. A i nie mylić pojęć yy, złotych monet. O. To nie wiem, co to jest. Albo ja, szafir. Dobra, trzeba iść po silver, czyli srebro. Srebro chyba to jest silver. Właściwie nie wiem. Nie będę tu pochodni zapalał, bo mi szkoda. Ok, ludzie. To teraz... Tam chyba w jednym... What the fuck? Ten gówniarz mnie goni. Dobra. Mm, głupie slimy. Ja, czemu to jest takie wielkie? I tak dużo zadaje. Ja jeszcze te trzy.
Mhm, dobra. O! Mam następnego N P C ta. Tak. Sobie tam pomądziłem z tymi N P C-tami i w szóstym odcineczku wam pokażę, a nie, jak ich zrobić, to nie, tylko pokażę wam, jakie pokoiki najlepiej zrobić. Szybko, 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 szybko. Tak więc teraz jestem hardcorem i po ciemku. Dobra, tu nic nie ma chyba. No teraz to Slim wyjdzie. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck. A i dead. Dobra, ale teraz to specjalnie muszę zrobić. Tak więc, tym oto wspaniałą śmie-, tą oto wspaniałą śmiercią kończę ten odcinek. Na razie.